Dziesięć lat temu zmarł pan Janusz Laferi, któremu wiele zawdzięczają mieszkańcy Jelcza-Laskowic. Aby uczcić wieloletniego trenera, zorganizowano pierwszy memoriał Janusza Laferi w piłce siatkowej mężczyzn.
W turnieju biorą udział drużyny Chełmca Wałbrzych, Zaksy Strzelce Opolskie, Tygrysów Strzelin oraz gospodarze I M V R C Wolej Laskowice.
Pan Janusz Laferi był trenerem piłki siatkowej i wychowawcą wielu pokoleń młodzieży, z którą osiągał sukcesy na szczeblu wojewódzkim i ogólnopolskim.
Pan Janusz Laferi nie był tylko trenerem, ale tak samo nauczycielem w szkole w Jelczu-Laskowicach. Piłka siatkowa wpisała się w tą dyscyplinę najbardziej, najbardziej dynamicznie rozwijającą się na terenie gminy Jelcz-Laskowice.
Myślę, że ojciec był postacią taką, która budziła respekt, ale wszyscy mieli ba- bardzo dobre o nim zdanie. Ja jako syn oczywiście stawiam go na, na numerze jeden i uważam, że był godnym człowiekiem do naśladowania, godną osobowością i no, szkoda, że już go z nami nie ma. Może gdzieś tam na górę patrzy i, i się cieszy, że takie coś po prostu ma miejsce.
Podczas ceremonii otwarcia użyłem pewnego, pewnego stwierdzenia, które za swego życia nasz naczelnik Piłsudski powiedział: kto nie ma szacunku dla własnej przeszłości, nie zasługuje na przyszłość. I w tym wypadku tutaj mamy w praktyce to, czyli jeżeli my w określonej dziedzinie, to w sporcie, chcemy kreować zawodników, kolejne boha- kolejnych bohaterów, musimy mieć wzorce. I tym wzorcem pan Janusz, myślę, był.
Dla drużyn był to sprawdzian przed rozpoczęciem zmagań w nowym sezonie drugiej Ligi Mężczyzn w piłce siatkowej.
Uważam, że dobrze przepracowaliśmy ostatnie trzy tygodnie, więc uważam, że jesteśmy przygotowani dobrze.
Jesteśmy, że tak powiem, pozytywnie nastawieni przed tym sezonem. Ja tak jak mówię, był to nasz pierwszy mecz, nie patrzymy gdzieś na razie na, na wyniki, tylko to, jak my tam się prezentujemy, co jeszcze mamy do poprawy.
My czujemy się bardzo dobrze, myślę, że fajnie coś takiego zorganizować. Zawsze to jest dla nas jakieś dodatkowe granie, a też można upamiętnić w ten sposób właśnie takim memoriałem jakąś osobę, prawda?
Mamy nadzieję, że w kolejnych latach będziemy się spotykać na kolejnych edycjach memoriału, aby wspominać i uczcić pamięć trenera Janusza Laferi.